Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Batman Arkham Asylum. Witam was bardzo serdecznie, jak możecie zauważyć, albo i nie. Rozpocząłem sobie rozgrywkę na ustawieniach niskich i zobaczymy, jak mi się będzie grało, czy będzie mi się grało dużo lepiej, ale z tego, co widzę, FPS-y chyba się nie różnią, więc chyba po prostu w następnym odcinku powrócimy do średnich. Po co grać na niskich, skoro daje to taki sam efekt? Ale jeśli by to, wiecie, jeśli by to dawało jakiś efekt, no to wiadomo, że wolę grać na niskich. Aż takie ważne to to nie jest. Masz ty czacho. Co tutaj jest właściwie? To są prysznice, ta? Właściwie to ja nie wiem, co ja mam w tym momencie robić. Aha, miałem wpuścić tego ziomeczka. Elo.
Joker now? When you find him, hit him.
A gdzie ja mam teraz iść? Tutaj? Nie wiem. Matuchno. Au, chyba jednak nie. Czekajcie, bo trzeba pozabijać te wszystkie złe, wredne czachy. One nas mogą zniszczyć! Ale... Dobra, idź ty pało, ja se wolę wejść tędy. Co będę wchodził przez drzwi? A nie, bo tutaj się strasznie długo idzie, to jednak będę wchodził przez drzwi. Sorry, Gregory. Dobra, to co ja mam tutaj zrobić w takim razie? O, widzę, że tutaj jest jakieś przejście. Tam się nie dostanę. Trzeba by to jakoś wyłączyć, ale jak to wyłączyć? Throw butter, aha, nie, bo on mi tylko tak... O, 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 o. Aha, o. Pick up, coś tam. Matuchno. Aha, ale to jest po prostu tak do nauczenia się, tak? Że ja tak mogę robić. Taki jestem sprytny. A co mamy tutaj? Tutaj, a tam możemy iść. No wyskakuj stąd, batmuch. A. O, climb było. Aha, tak po prostu. Tutaj. Tak, transfer loop. A do dupy wygląda ta gra, wiecie co? Ja nie wiem, czy ja bym nie zrobił, ale nie, no dobra, już chrzanić to. Niby jest to 30 pełne, 30 FPS-ów w tym momencie, ale zaraz zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Myślę, że właśnie jeden odcineczek sobie tak pociśniemy. Joker. Secure area to continue, w sensie? <gasps> Fucking shit, nigga, damn! Ja pierdzielę, kompletnie ich nie widziałem.
Oh fuck. Oh shit. Troszeczkę mi się nie udało. A czekajcie, to jest control i lewy. Nie, nieważne. To jest... O, dobra, wchodzimy dalej. <gasps> Joker! Hello!
There's no escape, Joker. I will find you.
Oh, I'm counting on it. Just not yet.
Oh shit.
He's a big one.
<clears throat> Będziemy mogli mieć z nim małe problemy. Bo jest tak, jak to słusznie zauważył Joker, troszeczkę duży. Pff, no to mi się udało. No super, że tak umiem. What the fuck? Rzucił we mnie człowiekiem? Serio? Ej, to chyba nie ma sensu, ja stąd spierdzielam. Z nim chyba się nie Aha, może jednak się z nim walczy? Jak się z nim walczy? What the fuck? Czekajcie. Rzucanie batarangami chyba nie ma sensu. What the fuck? <gasps> Czekajcie. What the hell?
Well, that was unexpected, wasn't it?
Co się stało?
To self needs stronger test subjects.
What the fuck?
Seeing as how I'm one for free.
Nieważne w sumie.
Me off, I dare you. End this. Pull the plug. Stop me once and for all.
No dlaczego nie rzucisz, co?
Oh, you're getting too predictable, Bats. Well, I'd love to stay and chat, but I have a party to organize. I've got guests flying in from all over Arkham. You'll see. <laughs>
No dobra. To co my teraz mamy robić? W ogóle nie rozumiem, jakim cudem gościu ten się zabił, powiedz.
I'm over here.
No to może mi to otwórz, deklu. Co się stało? <gasps> Upgrade'y, matuchno. Enter to continue. What? Czekajcie. Upgrade'y. Special combo throw. Aha, cholera. Nie zobaczyłem. Aha, to po kolei trzeba? Nie. Combo ten. Critical combo strikes. Take down armor. O, armor upgrade. To by się przydało. Czy ja nie mogę już?
Czekajcie, aha, bo ja już teraz nie mam tych, tak? Czekajcie, bo już teraz nie widzę. Za co to się ten? Czekajcie, AD, Shift, Throw. ADWS to ten. No dobra, zobaczymy, ale o co chodzi? Jak ja mam to upgrade'nąć? Najwyraźniej mnie nie stać.
Quick, get in here before more of them come.
Dobra, ale którędy ja mam iść? Aha, on mi już to odblokował, rozumiem. Cześć, znalazłem coś fajnego.
Batman, I'm over here.
No już idę, gościu. Ała, chyba nie trafiłem w drzwi. Damn!
They came out of nowhere.
No fu, jak to obrzydliwie wygląda, wiecie co?
What extreme isolation.
Open it!
O fu, zobaczcie na twarz Batmana. Ble, ble, ble. To ja magicznie robię czary mary, czary mary, grafikus polepszus. O no nie, no i w tym momencie mi dało filmik, serio, ja tu chciałem czarować.
Hey.
There's no escape, Joker.
Silly bat! I don't want to escape. I'm having way too much fun. I even have you here to keep a smile on my face.
Not for long.
Really? We'll see. Ta-ta! Oh, I forgot to say. Just in case you were planning on following me, I've arranged a little insurance. Gordon is on his way to Harley as we speak.
Officer Bowles.
<laughs> Balls, tak wiecie, b, ale...
He dies. Harley's looking forward to it. Maybe I'll film it and post it on the internet.
Dobra, to ja teraz znowu sobie czaruję. Czary mary, czary mary. I zmieniamy się w te głupie gary.
Wasn't too smart.
Dobra, jesteśmy! Czary zadziałały i jesteśmy w troszeczkę lepszym świecie. Co to? Co to jest? Secure Train and Transfer. Oh my god. Dobrze. Czekajcie, jeszcze raz. Map Objectives Tab. Czyli musimy się dostać tutaj, tak? Czyli musimy iść tędy, potem w lewo i w prawo. Tędy i w lewo. Dobra, lecimy w lewo.
Batman, what's happening?
Gówno.
Joker's escaped. He sealed himself off. He's got your...
Czy ty musisz...
Don't worry, I'm
O fuck, no i...
Okay, I know, but...
Oracle, I'm coming back.
Fuck!
Joker will not win. I won't let him. I'm starting where he was taken. A guard named Frank Bowles attacked him. If I find Frank, I'll find your father.
Bruce, hurry, please.
Nie wiem, o co chodzi, bo niechcący przesunąłem dialog.
I bet you're wondering how I did it.
Kij ci w mordę, frajerze.
Skurwiszyn. Wszystko niszczę, ma dobra, pierdziele, już nie będę tego niszczył. Co to jest? To jest jakiś O kurna, można tak na szybko rzucić batarangiem. To mi się podoba. What the fuck is that? No przecież klikam ten prawy. Oh shit, nigga. Oh man. Znowu dostał w pachę. Oh yeah, uwielbiam trafiać ludzi w pachy. Mhm. Dobra, co my tutaj teraz mamy? Gdzie ja mam iść tak naprawdę? Może pójdziemy sobie tędy?
Warning, intensive treatment lower floors are at level red alpha. All transport links are temporarily disabled.
Czy ja dobrze przyszedłem? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia.
Treatment lower floors are in emergency lockdown.
Czekajcie.
Available security staff report to station command.
Może jednak wrócimy sobie tam. Dum, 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 dum. Batman! Na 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 Batman! Na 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 na. Co to? Co to? I ku! Chcia! Shit! Ale może pójdziemy sobie tędy, skoro tutaj... A nie, tędy przyszedłem. Aha, dobra. Czyli, o, czekajcie, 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 bo ja przecież mam tab, ja muszę gdzieś dojść. Aha, czyli tutaj w prawo, tak? Czyli dobrze mówię, tutaj, tak? Zobaczmy jeszcze dobrze. I tutaj po lewej od razu mamy nasz cel. Czyżby tu?
I'm setting up a crime scene.
So what's the plan?
Próbujemy jeszcze raz.
Isolate something in that room?
Nie wiecie dlaczego, ale tak. <laughs> Bo ja muszę iść tutaj, tak? In a crime scene, use detective mode to search for... I co ja mam tutaj robić? Bo ja tego nie rozumiem. Ja nie rozumiem
Bowles dropped his flask. Sloppy. Let's see what the forensic scanner picks up.
A. A.
I can follow traces of alcohol.
Jak ja mogłem to minąć? Ja pier...
Oracle.
No i to dobrze, dobra, to git, no to git, to mi się podoba.
That's right. Follow it. I'm grabbing every reference to Arkham I can find.
To wcale nie jestem aż taki głupi, bo nie widzieliście, ile się z tym męczyłem. Hehe. Dobra, wychodzimy z tego. Czy ja mogę to rozpierdzielić? Dlaczego nie?
To czekajcie, co ja mam tutaj robić? Dlaczego? Może tutaj mam więcej tych? Nie. A, tutaj coś mamy. Jak ja mam to zeskanować? Alkohol sample Frank Balls. A może jednak jestem głupi? Czekajcie, bo ja teraz nie wiem znowu, co ja mam robić. Gdzieś by się przydało, wiecie, wtegesować na górę może. Skoro tutaj już nie mam tych. I teraz co? Następne mamy tu. To co, może mam wrócić tutaj?
Transport to upper floors is now permitted to staff with correct security clearance.
A tak! Mhm. Okej, muszę za tym podążać, rozumiem.
Security level is now at Orange Alpha.
Rozumiem.
Ha, ha, ha.
What the fuck? What the fuck, jaka schiza. Co tu się dzieje? Gdzie to jest?
Hello? What's happening there? I'm trying to contact Steve. Is he there?
Gdzie jest ten alkohol? Tutaj, lecimy dalej. Doszedł... Dobra, okej.
How did Joker get...
Be quiet.
What's going on?
B-Man, Mr. J doesn't want you following us just yet.
No! Ajci, ajci.
Get down!
O! Ja bym nie miał takiego refleksu, ja to bym pierdzielnął i bym umarł na miejscu.
What the hell happened?
How'd you like
Nie widzisz, debilu, winda spadła.
No way you're following us now. You're trapped down there till me and Mr. J are ready for you.
Wal się pało. Nie lubię jej.
Gordon was taken up to the surface in the elevator. If I want to follow them, I'll need to do this the old-fashioned way.
Tylko tak mogę to zrobić, tak? Ale tutaj się da wejść, widzę już.
Hey, Babs! I know you can hear me. I've got a little something for you to listen to.
Nie wiem, czy ja muszę długo to klikać, czy nie długo to klikać.
Going to get past
Jebut. Jeszcze wyżej.
Have a listen, shall we?
Tam.
Where you been? Joker's got more men on the way.
Run and jump. Łoż ty w dupę.
Get in, quick, get over there.
Nieważne.
Main entrance. How many are there, Bowles?
Hang on, how the hell do you know what... Bowles! Frank, what are you doing? No, put it down!
Gdzie mam iść? A, lewy kontrol. Czekajcie.
Quit! It's clear! Get your ass in here!
<gasps> What the fuck?
Work, Frankie.
F escape.
Oh, someone like
Ła, nigga.
Stop flirting with a hired help, Harvey.
Ja pierdzielę, ledwo zginąłem. Znaczy, ledwo przeżyłem. Gdzie ja jestem teraz?
you.
Did you hear that, Bats? Sounds like Frankie's working out just fine. Another valuable for the organization.
Serio? Zajebiście. Tylko czekajcie. Tam, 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 tam.
Warning. All still and place their hands upon their heads.
Tędy czyżby?
Failure to comply could result
Nie, bo ja po prostu mam chyba być tutaj. Tutaj środkiem, nie?
or loss of life.
A no jasne, i teraz to się otwiera. Ja to mam! No i zajebiście, nie? Wait.
Arkham Asylum.
Tak profilaktycznie. Trzeba co 10 sekund rzucać batarangiem, tak profilaktycznie właśnie.
Site.
Ej, ja chyba nie powinienem tutaj być. Czy powinienem? Co ja mam tutaj zrobić? Detective Nyga! Czekajcie.
Warning. Multiple security.
A jak ja mam to zrobić? Tabem mam nową zdolność? Czekajcie. Gdzie ja tutaj mam coś, co wybucha? Nie mam tu czegoś takiego. No to eno. No to eno. Czy ja mam teraz wrócić? Serio?
Level B.
To ja już nie wiem, co ja mam teraz w tym momencie robić, no. Jestem za głupi na tę grę najwyraźniej. A to trochę słabo, bo chciałem zrobić z tego serię.
Warning. Multiple security breaches on level 6.
Ale oni mi... O fuck. Czekajcie. Nie, bo ja teraz idę w drugą stronę. No dobra. Przynajmniej wiem, gdzie jestem. Dobra, robimy tak. No, siup, siup, tutaj wbijamy się.
Security breaches on level A4.
Tutaj, dobra, lecimy sobie tędy. Wszystko fajnie, tak, pamiętam. Tutaj mamy coś takiego. No dobra, czyli wypadałoby na to, żebyśmy poszli tędy. O. Okej.
Arkham Intensive Treatment.
Jestem debilem.
Red Alpha.
Jestem debilem. Hua. Nie mogę się puścić tam, ale pedalstwo. Słaby jest ten Batman.
Warning. Arkham Intensive Treatment is under emergency lockdown.
Gdzieś trzeba wejść na górę. O, tam! Ale to się zajebiście w ogóle robi, tak, że to się tak najpierw kręci, tak, a dopiero później, wiecie, tak się i można się wciągnąć, nie? Zajebiście.
Will Warden Sharp please go to the secure unit?
Dobra. Znowu coś mamy zeskanować. Hold X to scan. Ło, w dupę dostaliśmy takie jakieś tegeski. Sorry, strange writings and symbols that have been found around Arkham Island and described by Batman. This must be left for a reason. What story do they tell? Aha, czyli to tylko tyle, tak, okej. To pierwszy taki, no tak, to pierwszy dlatego jest taki wprowadzeniem, dlatego gówno nam mówi.
These guards didn't put up much of a fight.
Joker was right. This is easy.
Dobra.
Bring it home!
I don't stand it.
It's the bat!
Oh, it's bad! Pizd. O!
You're gonna bleed, Bat!
Oh shit! O, mamy broń! A nie, nie mamy. Oh shit! Czekajcie, bo ja mam tego nowego upgrade'a, a nie wiem, jak go użyć. Czekajcie, ja się odsunę troszeczkę. Chcę shift i ten i...
Keep hitting him!
Nie wiem, o co chodzi, nieważne. Jebut! O, masz ci. Zły orku.
Batman, how's it going? Any sign of Dad?
Tak.
Not yet, but I'm getting close. Harley Quinn tried to slow me down by an elevator on
Nie trafiłem. Damn!
me. Of course not. I'll get back to you when I reach the end of the trail.
Dobra, otwieramy. Jebudut. Pam, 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 pam. Coś mi się tutaj ładuje w prawym dolnym rogu. <gasps> Nyga, o, kogoś zabił.
Right. I don't have to. I just want to.
No otwórz to, deklu.
Boss says no one gets past. Anything moves?
Aaaa! What the fuck?
Oracle, Joker's men have taken control of the cell block transfer corridor.
That's not good. I patched into a guard radio. It sounds like Joker's crew have got their hands on weapons.
That's not good. No, you don't say. Nigga, damn.
I'll calibrate the Cowl's vision mode to isolate armed henchmen. The direct approach is suicide. We need to be smart and find a different way past them.
Gargulec. Okej.
Właśnie słyszałem, że tu na gargulcach bardzo często właśnie coś się tutaj robi. Ale silent. A nie, no dobra. A mogę tamtego nie silent? Proszę, proszę. Jep, jep, jep! Pist! I to mi się podoba, nie jakieś gówno po cichu. Bam, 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 bam. Na, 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 Batman! Na, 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 na. Po jaką cholerę ja to zrobiłem?
The Arkham chumps never stood a chance.
Well, good. Our friendly neighborhood rodent is on his way.
Wbiłem sobie. Pist! O ty szmato!
Pointy ears.
O!
I suppose I better warn my boys you're on the way.
Ci, w mordę Joker.
It'll be a nice surprise.
Dobra, ja w ogóle nie wiem, czy ja mam iść tędy. Czekajcie, bo może tutaj są jakieś znajdźki. Ja bym sobie poszedł na przykład tędy, ale pewnie będzie locked. A, no okej. Tak myślałem, no ale cóż mogłem na to zrobić, na to poradzić? Musiałem sprawdzić, moja ciekawość jest silniejsza ode mnie, no. Taka prawda.
Arkham now under new management.
What the fuck?
Here's a quick update on what's going on. Some idiot is running round the asylum dressed like
Po cichu, po cichu.
crazy. Personally, I think
Oh yeah, baby.
put him out of his misery. It's the only
Teraz sobie polecimy tam. Pach! Pach! O nie, ja nie chciałem silent! Ja chciałem normalny, no. Chciałem go pobić, tak wiecie, A, ja mogę teraz tutaj chodzić, tak? I teraz mogę sobie tutaj... <gasps> Dame! Czekajcie. Dam, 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 dam.
Ew.
A, bo ja tutaj mam taką drogę, wiecie. Ale mam też taką drogę, czekajcie. Detective Mode. O, tam coś widzę, czyli dostaniemy się tam. Ale ze mnie Spider-Man! I teraz tutaj będzie można już kogoś pierdyknąć.
Batman better not try and...
A, damn! Beast! No i co było? Było nie być orkiem.
Did you really think it was gonna be that easy, Batman?
Nie, no i po cholerę nie chcę. Złaź stąd, no.
See how you deal with these odds.
Gdzie ja mogę teraz pójść? Momento. O, dobrze poszedłem.
Joker wants him found. Spread out!
Tamten też jest orkiem? Nie, chyba tamten nie jest orkiem. Niektórzy z nich to orkowie. Nie wiem, czy zauważyliście. Drabinę ma i zeskakuje, no po prostu.
Boys, you can do it. He doesn't stand.
O, damn! Fucking shit! A, prawy, kontroli prawy, dlatego mi nigdy nie wychodziło. A, dostał po ryju. Wbijamy się, czy ktoś tutaj jeszcze jest?
Ooh, you win again, Bats. I'll savor it. I'll get you next time.
Dlaczego akurat jego mi zaznaczyło? A nie, tak po prostu nacelowało i to wcale nie było nic specjalnego. Dobra, lecimy tam jeszcze. Bo ja chcę zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Czy ja miałem jechać tutaj, czy gdzie ja miałem jechać? Mój Batmuch jest tutaj, tak? To gdzie ja mam iść? Tutaj, przed siebie, tak? Chyba tak. Chociaż, a może i w drugą stronę właśnie. Ja właśnie nie wiem, gdzie ja mam teraz iść, czekajcie. Dobra, polecimy sobie na razie tam, bo to jest blisko. Jakbyś mógł tutaj wejść sobie po drabinie, proszę cię bardzo. Dziękuję. A, i kim jesteś? A, to jest ten mój kapitan.
How I was tracking Gordon.
Dead End?
Officer Bowles' trail stops here.
O, on chyba nie żyje. Objective complete. Bardzo mi się to podoba. Ja nie wiem, czy tym Objective Completem nie zakończymy tego odcinka, ponieważ zbliża nam się 30 minut.
Hear me, Batman? I know you can.
What?
Yes, it is I, Edward Nygma, the Riddler. And more importantly, your intellectual superior. My genius has allowed me to easily hack into your primitive communications.
Jakiś frajer.
<laughs> My goal is simple. You complete a series of amusingly taxing challenges and, <laughs> well, you'll see. Ready for your first one? Good. But be careful.
Nie zdążyłem odpowiedzieć.
Don't cut yourself on this sharply observed portrait.
Co ja tutaj miałem zeskanować? Don't cut yourself on this sharply What the fuck, co ja mam tutaj zeskanować, no?
So you did it! Well done! I would have expected a child to work that one out, let alone the world's greatest detective. <laughs>
A ty chujku. Co tu się porobiło? A, to są jakieś te. Challenge jego, te. Dobra.
I'm over here, Batman!
Co ty tak jakoś dziwnie wyglądasz, aż bym ci zajebał. Hono tu. Jeb! Nie mogę. Dobra, ale tak jak mówiłem, zakończymy w tym momencie odcinek, ponieważ zbliża nam się 30 minut tego odcinka, więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema, Batman, pożegnaj się, ale weź tak w stronę kamery, czekajcie, nie pod światło właśnie, żeby światło na niego padało. Batman, co ty nie umiesz się do zdjęć ustawiać? No dobra, siema!